Święta, święta i po świętach. Ten oklepany tekst idealnie pasuje do odpowiedzi na pytanie, czy warto wyłączać reklamy Meta Ads w okresie świąt Bożego Narodzenia. Odpowiedź jest prosta i brzmi: moim zdaniem nie. Owszem, pomiędzy 20 a 24 grudnia wyraźnie pogarszają się wyniki reklam, ale pamiętaj, że bardzo często ludzie potrzebują czasu do namysłu. Nawet jeżeli niczego od ciebie nie kupią w okresie świąt, to mogą zapamiętać twój przekaz. Im bardziej niszowy albo drogi produkt, tym trudniej kogoś przekonać, by ci zaufał. Dlatego ten dodatkowy jeden lub dwa punkty styku mogą zdziałać bardzo dużo, nawet w Boże Narodzenie. Sama nigdy w święta reklam nie wyłączam, ale obniżam ich budżet, nawet o 60%. Aby taka zmiana poszła gładko, polecam Ci utworzenie prostego harmonogramu reklam, na przykład w arkuszach Google. Dzięki temu będziesz pamiętać, że trzeba podnieść ponownie budżet o te 60% tuż po świętach albo przed Nowym Rokiem. Od dobrego pół roku Meta pozwala na jednorazowe podniesienie budżetu o nawet 65%, bez ryzyka utraty optymalizacji zestawów reklam. Natomiast obniżenie budżetu nigdy jej nie resetowało, więc nie masz się czego bać. Wyłączania nie polecam również z tego powodu, że jeśli zbyt długo masz wyłączone kampanie, to w końcu stracą optymalizację i ponownie wejdą w fazę uczenia. Zwykle dzieje się tak po ponad tygodniu od wyłączenia. Jeśli ten reklamowy protip był dla Ciebie pomocny, to obserwuj ten profil i sprawdź moje kursy od A do Z na stronie charzyńska.pl/produkty.